Cześć, siemano, z tej strony Dziadzia. <laughs> Witam w kolejnym materiale na kanale. Moi drodzy, jeśli film wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę pod tym materiałem. Po obejrzeniu filmu, jeśli uznacie, że materiał wam się spodoba i jest gites majonez. Słuchajcie, dzisiaj rozwiążę wasze problemy i moje aimowe. Powiem wam, co robić, jak szlifować, jak lepiej strzelać, na czym polega też crosshair placement, bo to nie tylko trzymanie celownika na poziomie głowy. Oj, nie, nie, nie. Jak pikować, jak się duelować. I jeśli macie git mental, to wszystko pójdzie o tak. Nie wiem, czy wiecie, czym jest SkinsMonkey. SkinsMonkey jest to stronka do natychmiastowej wymiany skinów, która oferuje najniższą prowizję na rynku skinów. Dostajecie $5 za darmo przy pierwszej wymianie oraz spory bonus przy doładowaniu m.in. blikiem, co sporo ułatwia robotę. Aby wymienić skiny, wystarczy wybrać te, które chcecie z waszego ekwipunku oraz zaznaczyć te, które chcielibyście otrzymać. Po zakończonym tradzie skiny, które nie wymagają, aby trade ban zszedł, od razu lądują w waszym ekwipunku. Jeśli skiny zaś są obarczone trade banem, musicie troszkę poczekać, a wypłacicie je ze stronki, które znajdują się właśnie w waszym ekwipunku. Jeśli chcecie spróbować, skorzystajcie z mojego kodu FOREVER. Wszelkie linki macie w opisie pod tym materiałem. Po pierwsze, primo, zajmijmy się celownikiem i czułością myszy. Jeśli chodzi o celowniki, nagrywałem wcześniej materiał odnośnie małych celowników. Małe celowniki uważam, że to są najlepsze celowniki do headów, do tych ludzi, którzy lubią sobie tam poflikować. Bo weźmy pod uwagę celownik 9. To jest taki mały celowniczek. Jest jeszcze celownik, nie wiem, czy to jest 7, 3, o, odbyt szatana. Pamiętacie stary film z Global Offensive? Zakazany celownik w CS2, w CSGO, odbyt szatana. To jest właśnie ten taki malutki celownik. On jest dobry na heady. Wiem, że Scream na nim grał, jak tam wrócił, wiecie, Valorant mu się znudził i tam zaczął grać w CS-a na Faceicie i to jest celownik dobry właśnie do walenia headów. Tylko że, no nie wiem, dla mnie wadą takich celowników jest to, że musicie bardzo dobrze, idealnie flikować. Jeśli macie taką wizję peryferyjną, to znaczy macie oddaloną i skupiacie się nie na celowniku, tylko na tym, gdzie jest cel, że widzicie tego typa i kątem oka widzicie zioma, który stoi po lewej. I skupiacie się wtedy nie na celowniku, a na przykład właśnie na tym waszym polu widzenia i wtedy próbujecie jakby celownikiem najechać na niego. Przy małych celownikach możecie albo nie doflikować, albo overflikować, czyli nie dojedziecie celownikiem, albo przeskoczycie go, ponieważ celownik jest mały i polegacie tylko na pamięci mięśniowej. Jeśli macie celownik dosyć duży, no to wtedy skupiacie się troszkę i na tym gościu, który jest tutaj na polu widzenia, ale też widzicie kątem oka, jak patrzymy się tutaj na tego typa teraz, no to ja widzę celownik. Widzę ten celownik żółty, który jest po prawej stronie od tego bota po lewej. <laughs> Od tego bota, pokazuję wam palcem. No to wtedy łatwiej jest mi zrobić flika na głowę, dodając do tego movement, czyli macham celownikiem w lewo i dodatkowo poruszam się w prawo. Jeśli czuję, że ręka jest niedogrzana, no to zamiast jechać takim, wiecie, takim ruchem myszki do tego, że nie doflikuję do niego, no to wtedy sobie pomagam właśnie takim ruchem, że dodatkowo zakręcam ruch, znaczy zakręcam łuk i pomagam jakby celownikowi szybciej znaleźć się na głowie przeciwnika. Tak samo w drugą stronę. Idę w lewo, tutaj w prawo, w lewo i tak dalej. I teraz tak, jeśli chodzi o... Dobra, celowniki już mam ogarnięte. Jeśli chodzi o czułość myszy, nagrywałem kiedyś właśnie materiał, jak znaleźć idealny czułość myszy. Jeśli jesteście w stanie ruszać się właśnie z boku na bok i trzymać ten celownik na głowie, to znaczy, że celownik... To znaczy, że czułość myszy macie dobraną jakby no idealnie pod siebie, że czujecie się komfortowo. I to będzie też dobre właśnie przy sprawdzaniu pozycji. Jeśli będziecie szukać właśnie jakiegoś typa, będziecie chcieli go dojeżdżać, no to celownik będziecie mieli cały czas w tym samym miejscu, gdzie go ustawicie, gdzie sobie zażyczycie. Możecie też spróbować, ponieważ mam teraz Sensa 1.4, możecie spróbować zwiększać sobie na przykład o 0,5 po przecinku. Jeśli nie jesteście w stanie dotrzymać jakby kroku celownikiem i na przykład no nie możecie dojechać celownikiem do głowy, no to wtedy sobie zwiększacie. Jeśli natomiast robicie coś takiego, że celownik jest za głową i cały czas jedziecie za daleko, no to wtedy sobie ten sens zmniejszacie. Do takiego momentu, aż w większości przypadków ten celownik będzie idealnie na główce przeciwnika, wtedy macie sensa dobrze, bardzo dobrze dobranego. Lecimy dalej. Moi drodzy, teraz przejdziemy do crosshair placementu, czyli o czymś, co Shelly S mówi często właśnie na streamach, gdzie żebyście znaleźli swój crosshair placement, gdzie są wasze headshoty i tak dalej. I crosshair placement, czyli ustawienie albo umiejscowienie celownika w przestrzeni 3D w CS2, to nie jest tylko trzymanie celownika na poziomie głowy, na wysokości głowy, albo tam, gdzie powinna być głowa, tylko to jest ustawienie celownika zależne od sytuacji. Na przykład, jeśli chciałbym pikować longa, no to piknąłbym powiedzmy w ten sposób. Ale na przykład nie mam wiedzy o aucie, no to wtedy pikuję w ten sposób. Czyli taki właśnie pre-aim. Ewentualnie są takie mapki na workshopie typu Prefire, wtedy wpisujecie sobie tam w Google, czy tam na workshopie, na warsztacie. Mirage Prefire albo Prefire Inferno, Prefire Ancient, Prefire, no nie wiem, Dust 2. Mapkę sobie pobieracie, ta mapka jest już zoptymalizowana i ustawiona tak, że boty przyjmują takie pozycje, które przyjmują gracze, czyli takie typowe pozycje na aucie, tu, tu, przy aucie, tutaj, tutaj, tutaj gdzieś CT i tym podobne. Natomiast jeśli, i to był właśnie jakby pierwszy rodzaj crosshair placementu, czyli taki pre-aim. Drugi typ jakby crosshair placementu, czyli umiejscowienia celownika, jest w dwóch rodzajach rund. To znaczy, pierwszy, jeśli macie na przykład rundę taką kutabanę, przeciwnik gra, gdzie na przykład przeciwnik czeka na wasz peek.
Weź ty się normalnie, chłopie, ustaw, co? No powiedzmy, niech będzie tutaj. Drugi, trzeciego gdzieś ustawmy tutaj na przykład na gali. Wtedy, jeśli jest jakaś gra na Kutabana, musicie sprawdzić bardzo dokładnie site. Czyli sprawdzacie powiedzmy w ten sposób. I celownik wtedy, w takim wypadku, gdzie sprawdzacie powoli, przeciwnik też gra po cichu, nie wiecie gdzie jest, no to wtedy dozwolone macie trzymanie celownika dosłownie prawie że na krawędzi. No bo wtedy, kiedy trzymacie celownik gdzieś tam dalej, no to możecie przejechać jakby przeciwnika waszą wizją, no i wtedy będziecie musieli korygować ten crosshair placement swój. Natomiast jeśli trzymacie w ten sposób i sprawdzacie pozycję, jesteście w stanie, wiecie, wcelować się idealnie w typa. I pikując powoli, będziecie wtedy przygotowani na ewentualny flick, jeśli tam milimetr albo tam pół centymetra obok celownika będzie typ, no to wtedy wystarczy tam lekki fliczek i tak dalej, czy tam lekka korekta celownika i dacie radę go załatwić. Natomiast jeśli runda wymaga tego, że na przykład dojeżdżacie na przykład, no nie wiem, longa po CT i wiecie na przykład, że trzeba tam dojechać, no to wtedy celownik trzymacie w ten sposób. Nie trzymacie na krawędzi, tak jak przy tym Kutabana style, czyli na krawędzi. Na przykład pikowalibyście w ten sposób, tylko na przykład wiecie, że jest tam przeciwnik i słyszycie, że on tam jest, no to wtedy pikujecie w ten sposób. Że po piku celownik jest na typie. Tak samo jak była tutaj runda, gdzie była Kutabana Gaming, no to wtedy przy pikowaniu powolnym, no to też celownik mieliście na typie, no bo nie było takiej sytuacji, że mogliście przejść jakby przez typa swoim celownikiem, że jeśli pikujecie w ten sposób, no to wtedy celownik jest daleko od głowy, no i musicie go dopasować. Natomiast jeśli gracie w ten sposób i pikniecie za daleko, czyli ta ściana, która blokuje wizję, jest dalej od typa, no to wtedy ten celownik będzie już dosłownie milimetry od głowy i wtedy dacie radę go łatwo zabić. Kolejną rzeczą, jaką czasami my nie robimy, to no, brak rozgrzewki. Wiadomo, czasami są takie dni, gdzie po prostu wchodzicie do meczu, nie macie rozgrzewki i robicie 20, 25 fragów. Powiedzmy 15, ale na przykład na 5, bo graliście jakąś kotwicę, na przykład bombsite B na Mirażu albo na przykład bombsite A na Anciencie i robicie 15-5. No to i tak 15 fragów to nie jest mało, ale na przykład 3 KD to już jest dużo w takim meczu. No nie widzieliście fragów i tyle. I nie macie rozgrzewki, ale czasami jest tak, że wejdziecie bez rozgrzewki jeden, drugi, trzeci mecz, dosłownie nic nie siada. No to trzeba po prostu wejść się rozgrzać. Najlepszą metodą na rozgrzewkę są albo właśnie deathmatche, albo boty, gdzie po prostu tą rękę bardzo szybko staracie się rozgrzać. Że jedziecie po tych botach dosłownie wszystkich i nie macie jakby żadnego zamysłu w tym, żeby, wiecie, coś poćwiczyć, jakieś tam 360 obroty, raczej 180, czy tam 90 stopni, jakieś tam fliki, jakieś transfery spraya, tylko po prostu wchodzicie sobie na mapę z botami albo na deathmatch i staracie się, wiecie, tą rękę po prostu rozgrzać, rozciągnąć, żeby była dostosowana właśnie do jakiejś tam szybkiej gierki i tak dalej. No to właśnie najlepsze mapy to są na przykład ta mapka 5E, podłoga AimHub, czy ewentualnie wejść sobie na jakiś tam deathmatch i próbować się porozgrzewać. Jeśli natomiast tą rozgrzewkę już macie zaliczoną, to przechodzicie wtedy na mapkę na przykład taką. To jest dla mnie idealna mapka na przykład, żeby sobie tego aima uspokoić. Uspokoić to znaczy po deathmatchu, czy tam po właśnie mapach na boty, gdzie macham dosłownie celownikiem jak poparzony, no to wtedy ta ręka jest dosyć mocno jakby, nie wiem, czy to można tak nazwać, przebodźcowana, że jest nastawiona, wiecie, na takie mocne ruchy, tak jakbyście, no nie wiem co robili, nie? Więc wtedy ta łapa jest nastawiona na takie dosyć mocne ruchy. I takie ruchy też będziecie wykonywać podczas meczu, jeśli wejdziecie głównie tylko i wyłącznie po deathmatchu albo po botach. Wtedy będziecie wychodzić na typa i wasz celownik będzie po prostu skakał, no bo będziecie przyzwyczajeni do takiego ruchu. Ale na przykład mapa typu kropki, ten aim wam uspokaja. Nie dość, że ręka jest rozgrzana, to jeszcze tą rękę uspokoicie i przyzwyczaicie ją do takich dosyć delikatnych ruchów, ponieważ te delikatne ruchy będą potrzebne wam do flikowania, żeby ruch był delikatny, ale żeby był precyzyjny, na tyle, na ile możecie sobie na to pozwolić, na tyle, na ile umiecie i wam pozwala pamięć mięśniowa i tak dalej. Będziecie lepiej sprawdzać kąty i wtedy ten celownik będzie tam, gdzie przeciwnik może się chować i po prostu wyjdziecie do niego z takim pre-aimem, tak jak o tym, co mówiłem wcześniej, czyli w tym crosshair placemencie, tym rodzaju pikowania i tak dalej. No i też aim będzie dokładny, czyli celownik podczas nawet dueli, podczas pistoli, podczas strzelania z digla będzie idealnie na głowie, bądź tuż obok niej, ponieważ czasami zdarza się w CS2, że jeśli strzelicie obok głowy, to i tak ten headshot siądzie. Więc wtedy na takiej mapce tego typu, to się mapka nazywa aim podłoga Trini, ten aim sobie, moi drodzy, uspokajacie. Teraz, moi drodzy, przechodzimy właśnie już do ostatniej chyba rzeczy, czyli po prostu duele. Duele, strzelanie, tapowanie, full auto, kontrola spraya i tym podobne. Trzeba wiedzieć, kiedy tapować, kiedy tego spraya puszczać i tym podobne. Więc jeśli na przykład jest taki scenariusz, że przeciwnicy wjeżdżają galą, no to takiego spraya nie będziecie puszczać. Tylko po prostu wtedy albo taki burst, albo tapujecie. Wiadomka, nie? Kiedy na przykład walicie się z przeciwnikiem na blisko i stoi na przykład tutaj na rampie, no to wiadomo, że puścicie mu takiego spraya.
Ale jeśli nie ginie dosyć długo, to tego spraya musicie przerwać. Najlepsze są takie właśnie duele, kiedy słyszycie, że jest jakaś dosyć mocna strzelanina, strzela się typ na fajerach z typem na rampie, jeden puszcza full auto, drugi puszcza full auto, ale błędem jednego i drugiego jest to, że nie przerywają tego full auto, że oni nie resetują swojej broni. Jeśli widzicie, że przeciwnik ma problemy i wy macie problemy, to wierzcie mi, że duel wygra ten, kto pierwszy przestanie strzelać, poczeka chwilkę i puści tę kolejną serię prosto w głowę. Jeszcze do tego sobie tam, wiecie, najedziecie tym celownikiem i przycelujecie. Więc wtedy przy takich hardych duelach, kiedy przeciwnik jest aimstarem i wy jesteście aimstarem, no to wtedy przerywacie spraya i walicie jeszcze raz. Druga sprawa jest taka, że kiedy macie jakiś też bliski duel, kiedy duelujecie się, możecie pomóc sobie kontrolem. O tym to już wam mówiłem wielokrotnie, ale będę was męczył tym do usranej śmierci, ponieważ czasami widzę, jak gram z widzami, albo czasami jak gram solo, widzę właśnie jakiegoś widza na solo premce, który trafia do mojej drużyny. Am pozdro forever. Ogólnie pozdrawiam wszystkich widzów, których tam na solo kolejce spotkałem. Dobre z was grajki, fajnie się na was grało i z wami grało. Ale widzę, kurde, że podczas dueli są dalej problemy. Ludzie zapominają właśnie, że podczas dueli, że ten kontrol można puścić. Tak, możecie puścić kontrol. Jak się naciśnie klawisz, to można go puścić. Jak naciśniecie kontrol, kucniecie, ale zobaczcie, że jak puszczę kontrol, to wstanę. I podczas tego duelu wykonuję takie dosyć skomplikowane animacje. Robię coś takiego. Strzelam się z typem, ruszam się AD, AD. I zobaczcie. Jestem gorszym takim chujozą do trafienia. Nie? A nie, że o, jest duel i wtedy mogę sobie zresetować przeciwnika, znaczy mogę sobie zresetować jakby swój spray, odczekać chwilę i na takiego gościa, który dalej pruje we mnie z full auto, mogę ładnie tym celownikiem na niego najechać i go skasować. Ale nie, ludzie po prostu jak już uduszą ten kontrol, to go po prostu duszą jak kaczora, duszą do usranej śmierci. Puśćcie ten kontrol. Podczas duelu, jeśli się duelujecie, puśćcie sobie taką serię i naciśnijcie sobie ten kontrol. Teraz będę testował niedługo nową klawiaturkę, że będę mógł ustawić sobie na klawiszach jakby siłę aktywacji. Właśnie z tym tapem sobie kupiłem klawiaturkę. Tylko niestety będę mógł ją otworzyć dopiero na gwiazdkę, ponieważ córka napisała do Mikołaja, że jednak Mikołaj ma mi przynieść klawiaturę i ta klawiatura, która stoi tutaj, no niestety pod choinkę trafi. Ale będę mógł sobie właśnie ustawić tak, że ten kontrol po prostu lekko nacisnę, że musnę małym paluszkiem i sobie kucnę. I będę mógł od razu puścić. I te duele będą prostsze. Ponieważ wy będziecie przed tym przeciwnikiem, który jest trudny, trudny do trafienia, który rusza się jak gówno w przeręblu.
A wy podczas tego kucania może zdarzyć się tak, że podczas puszczania full auto tak naciśniecie ten kontrol w takim momencie, że te kule, które lecą wyżej, które będą leciały powiedzmy w pozycji stojącej nad głowę, po naciśnięciu kontrola te kule polecą na head level, czyli na poziom głowy. I traficie jakimś cudem takiego, wiecie, headshota typowo z CS2. Także, no reasumując, podczas dueli naciśniecie sobie raz, góra dwa razy kontrol i tyle, ale ten kontrol puśćcie, puśćcie to kucanie. I podczas jeszcze właśnie strzelania jest jeszcze taka opcja, żeby na przykład jeśli nie chcecie, jeśli ktoś na przykład odbindował sobie kontrol i wie, że podczas strzelania no ten kontrol dusi, nie może go puścić, to możecie też duelować się w taki sposób, że chodzicie po prostu sobie AD, AD. No bo podczas takiego ruchu możecie zwyczajnie kontrolować sobie spray tak, jakbyście stali w miejscu. I wtedy taki duel też jesteście w stanie wygrać. Bez kontrola, ruszając się na boki właśnie AD, AD. Tym bardziej, że przeciwnik też może się ruszać AD, AD, no to wtedy też łatwo go, moi drodzy, będziecie w stanie sfragować. Także z mojej strony chyba tyle, nic więcej tutaj raczej nie dodam. Jeśli macie coś od siebie, napiszcie w komentarzach. Jeśli materiał Wam się spodobał, przydał, zostawcie łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że ten materiał rozwiąże wasze, ale też i moje problemy, ponieważ czasami jak coś mi nie idzie, zaczynam zastanawiać się, o co chodzi, no to zaglądam też do tych swoich poradników i zwracam uwagę i przypominam sobie to, o czym zapomniałem właśnie grając w grę, czy tam podczas streamów i tak dalej. Także trzymajcie się, tyle, pozdrawiam, Arka.